W Zespole Szkół Budowlanych w Brzozowie łączą sukcesy sprzed lat z obecnymi, czyli innymi słowy tradycję ze współczesnością. Osiągnięcia sprzed nawet kilkudziesięciu lat na tyle mobilizują zatem uczniów, że dorównują poprzednikom, kontynuują ich dzieło, przez co rozwijają szkołę z roku na rok. Panie dyrektorze, dzień otwarty w Zespole Szkół Budowlanych. Rozpocznijmy od prezentacji sukcesów uczniów w konkursach nawet ogólnopolskich w ostatnim czasie. A przede wszystkim rozpocznijmy od konkursu, który no już jest tradycją, od sukcesów w konkursie, który jest już tradycją, Złota Kielnia, zapoczątkowany, zapoczątkowane te tradycje już w latach siedemdziesiątych przez Andrzeja Bieńczaka. Wy to kontynuujecie cały czas. No i w tym roku dwa nazwiska pojawiły się w ścisłej czołówce ogólnopolskiej na czwartym i piątym miejscu. Powiedzmy, kto to był i w jakich dziedzinach budowlanych.
Tak, jak pan powiedział, od siedemdziesiątych lat kontynuujemy tradycję udziału w turnieju budowlanym Złota Kielnia. Co roku w, praktycznie uczestniczymy w finale centralnym. I trzeba tutaj powiedzieć, że finał centralny, tam dostać się to już jest olbrzymi sukces, bo e, finał centralny to w danym zawodzie to jest tylko sześciu uczniów z całej Polski i w tym roku ponownie dwóch naszych uczniów awansowało do takiego finału centralnego, który odbył się w Poznaniu podczas targów budowlanych. I dwóch naszych uczniów ze szkoły branżowej kształcących się na kierunku montaż zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie tam uczestniczyło. Jeden chłopak uczestniczył w kwalifikacji malarsko-tapeciarskiej, natomiast drugi wykona-, wykonywanie okładzin i posadzek. I tak jak pan tutaj powiedział, Kacper Szałajko zdobył czwarte miejsce, a Tomasz Gładys zdobył piąte miejsce. Także to jest olbrzymi dla nas sukces, już będąc w finale centralnym, a tam zdobywając kolejne miejsca, to jest naprawdę olbrzymie osiągnięcie. Ale to nie jest wszystko, mówiąc o uczniach szkoły branżowej, bo właśnie w dniu wczorajszym też nasza uczennica po raz pierwszy w historii szkoły, trzeba to tutaj podkreślić, wróciła też z finału ogólnopolskiego e, turnieju na najlepszego ucznia w zawodzie cukiernik. Prawda, prawdą jest, że ta uczennica kwalifikacje te zawodowe zdobywa pod okiem swojego mistrza cukiernicza, cukierniczego w, w cukierni Jagusia w Krośnie, pana Deptucha, no ale jest naszą uczennicą i osiągnęła też bardzo dobry wynik, jedenaste miejsce w skali całego kraju.
No to tutaj już mamy obraz szkoły, która proponuje no, profile bardzo wszechstronne. Zespół szkół budowlanych, czyli budownictwo, no to jest to sztandarowe oczywiście, no ale uczniowie mogą przychodzić też na, na inne, uczyć się innych, w innych zawodach. Powiedzmy zatem, w jakich, oprócz tych budowlanych.
Dobrze, ale może nim powiem jeszcze, o jakich kierunkach możemy się uczyć, to jeszcze chciałem też wspomnieć o tych sukcesach właśnie budowlanych, ale w szkole w technikum, bo tutaj też co roku bierzemy udział w olimpiadach i docieramy do finału centralnego. W dziesiątego kwietnia nasz uczeń Kamil Drożdżal po raz drugi będzie uczestniczył w finale centralnym Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Budowlanej. To jest prestiżowa olimpiada dla uczniów technikum kształcących się w zawodzie technik budownictwa. I też trzeba powiedzieć, że Kamil drugi raz będzie w finale centralnym, a w tym roku również został, wygrał etap okręgowy, który odbył się tutaj w Rzeszowie. Też w ostatnim czasie też Kamil Drożdżal ze swoim młodszym bratem Mateuszem, który uczęszcza do nas do szkoły, brali udział w turnieju Buduj z Pasją. W Sandomierzu zdobyli trzecie miejsce i zabrakło im jednego punktu, aby awansować również na finał ogólnopolski tej olimpiady Buduj z Pasją. Jeżeli mówimy o kierunkach kształcenia, no nasza gama zawodów jest bardzo, bardzo szeroka. Może rozpoczynając od technikum, najstarsze te nasze kierunki, czyli technik budownictwa, technik drogownictwa, technik odnawialnych źródeł energii, później te nowsze, technik geodeta, technik architektury krajobrazu i te nasze najnowsze od kilku lat, bo, bo obecnie mamy uczniów w czwartej klasie, czyli technik informatyk i technik programista. Wszystkie te kierunki techniczne są kierunkami, na które jest olbrzymie zapotrzebowanie na rynku pracy. Co roku są one umieszczane e, przez ministra w tak zwanych tych kierunkach deficytowych, w kierunkach e, zamawianych. No ale oprócz tego my jako Zespół Szkół Budowlanych kształcimy również na, w branżowej szkole pierwszego stopnia, a tutaj gama zawodów, których możemy zaproponować uczniom szkół podstawowych, jest olbrzymia. Bo mówiąc o tych kierunkach budowlanych, no i taki najbardziej oblegany montaż zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie, murarz, tynkarz, ale w klasach wielozawodowych. Tutaj w zasadzie bardzo, bardzo dużo zawodów. Ja wymienię te najpopularniejsze. Mechanik pojazdów samochodowych, fryzjer, piekarz, sprzedawca, kucharz, cukiernik, stolarz, elektryk. I w zasadzie co roku jakieś tam jeszcze niektóre te zawody dochodzą do tego. Trzeba powiedzieć, że mówiąc o kształceniu w szkole branżowej, w tych kierunkach wielozawodowych, w zasadzie uczniowie swoją praktykę odbywają w zakładach pracy, czyli nauka tam trwa w normalnych, realnych warunkach, a my jako szkoła zapewniamy to kształcenie teoretyczne i ogólnokształcące.
No, po tych kierunkach widać już, że Uczniowie nie powinni mieć problemów ze znalezieniem pracy, natomiast no, ci najlepsi, ci fachowcy, no to oni będą wręcz rozrywani, można powiedzieć, na rynku pracy, ponieważ fachowców w tych dziedzinach no, brakuje po prostu.
Brakuje. Tak, tak jak mówimy, no brakuje fachowców. Co roku docierają do nas sygnały od przeróżnych pracodawców. Rozpropagowujemy to wśród naszych uczniów, absolwentów, właśnie zapotrzebowanie na te zawody, o których tutaj mówimy. Wszystkie te zawody, które wymieniłem, czy to w technikum, czy w szkole branżowej, jest na nie olbrzymie zapotrzebowanie na rynku pracy. No i też trzeba powiedzieć, że gro uczniów, będąc uczniami u nas w szkole, już w tych ostatnich klasach, w trzeciej szkole branżowej, oni podejmują już tą pracę, no bo mają odpowiedni fach w ręku już wyuczony, czekają tylko na to, że tak powiem, zaświadczenie ukończenia tej szkoły, potwierdzenie certyfikatem posiadanych kwalifikacji, ale fach w ręce mają tak. I spotykamy się z nimi po kilku latach, także działają w swoim, w swoim zawodzie, prowadzą swoje firmy, zatrudniają innych. No i pozostali tutaj na tym terenie, ale nie tylko, bo również wyjeżdżają w różny rejon, czy to Polski, czy całej Europy i no, pokazują swój zawód, który nabyli w tej szkole.
No właśnie, nawiązując jeszcze do sukcesów i do skali trudności, jaka im towarzyszyła, na tym poziomie sukces, on już gwarantuje umiejętności, że rzeczywiście uczeń na tym rynku pracy bez problemu sobie poradzi?
Powiem, że tak, bo nawet właśnie mówiąc o tych, o tych turniejach, każdy z tych turniejów w szkole branżowej jest zorganizowany na zasadzie wykonania czegoś konkretnego. Jeżeli powiemy o uczniach, którzy brali udział na targach budownictwa, przecież prestiżowa impreza w skali całego kraju i tam pod patronatem firm sponsoringowych uczniowie wykonywali manualnie, praktycznie układali te płytki, przyklejali tą tapetę, malowali, a kto oceniał? Oceniali przedstawiciele firm sponsoringowych, czyli fachowcy z danej branży, producenci i tam dosłownie no każdy szczegół był brany pod uwagę. Jeżeli powiem o dziewczynie, która uczestniczyła w tym konkursie cukierniczym, o Nikoli, to motywem przewodnim był motyw Polscy Olimpijczycy i tam też trzeba było wykonać tort, ciasto z odpowiednim ozdobieniem związanym właśnie z czymś takim, więc to też no, naprawdę trzeba się wykazać no, konkretną już wiedzą praktyczną.
Jeszcze kończąc wątek sukcesów, no to wymieniliśmy yy, uczniów, ale też trzeba wymienić sukces yy, nauczyciela.
Tak, w tym roku szkolnym Nasza nauczycielka, pani profesor magister Alina Antoń, została zgłoszona do plebiscytu Nowin i w tym plebiscycie na najpopularniejszego nauczyciela w powiecie zdobyła pierwsze miejsce, a w skali województwa piąte miejsce dla nauczycieli szkół ponadpodstawowych, więc też dla nas jest to olbrzymie, olbrzymi sukces, mówiąc o kadrze pedagogicznej, która jest odpowiednio przygotowana, wykwalifikowana do prowadzenia zajęć z uczniami.
Nawiązując teraz do tych kierunków, które gwarantują pracę, obserwujemy budowę trasy S dziewiętnaście. U nas wchodzi już na teren no, bardzo intensywnie. Czy w tym zawodzie, w, tych, w tej branży również będą absolwenci brzozowskiej budowlanki mogli znaleźć zatrudnienie?
Tak, tak. Przecież S dziewiętnaście to będzie przebiegała przez teren naszego powiatu. Mówimy budowa. Budowa się już rozpoczęła na niektórych odcinkach, na niektórych będzie się rozpoczynać. Trzeba masę ludzi do prowadzenia budowy, ale jeżeli kończy się budowa, to autostradę trzeba obsługiwać. Przecież na naszym terenie mają powstać punkty obsługi podróżnych, gdzie na bieżąco będą musieli, odpowied- będą musiały odpowiednie osoby te swoje prace wykonywać. To nie jest tylko technik drogownictwa, ale również budowlańcy, również geodeci, również informatycy, programiści, bo przecież te wszystkie rzeczy są oparte na, na komputerze, na programach komputerowych, więc jak najbardziej jest to dla nas też bardzo, bardzo przyszłościowe. Jeżeli mówimy o takiej sytuacji, w ubiegłym tygodniu też mieliśmy tutaj fajne takie wydarzenie, bo od półtora roku współpracujemy z Podkarpackim Biurem Geodezji Terenów Zielonych z Rzeszowa, gdzie tutaj przedstawiciele tego biura w ubiegły piątek byli na, u nas w szkole i prowadzili zajęcia nie tylko dla geodetów związane z dronami, z aktualizacją map, ale również dla informatyków i programistów, bo mówią, że to jest bardzo powiązany. Geodeta dzisiaj współpracujący z programistą i z informatykiem, więc widzimy, że te nasze kierunki są ze sobą powiązane i jeden od drugiego zależy, jeden drugiemu jest bardzo pomocny w realizacji przyszłych celów, jakie sobie stawiamy.
No właśnie, no może, może to jest też takie dodatkowe ułatwienie na przyszłość, że ci uczniowie, później absolwenci będą mogli tworzyć na przykład firmy w, w różnych branżach się wspierając.
Tak, dzisiaj jeden z drugim musi bardzo współpracować. Geodeta z informatykiem, informatyk z budowlańcem. No nie będzie, nie będzie inaczej. Wszystko ze sobą jest powiązane i to ma napędzać naszą gospodarkę. Także mamy nadzieję, że te kierunki, które proponujemy, są bardzo potrzebne, są nowoczesne, zapewniają pracę Zapraszamy wszystkich do podjęcia nauki w naszej szkole, a my ze swej strony gwarantujemy kadrę, warunki takie, które pozwolą odpowiednio przygotować tych młodych ludzi do rynku pracy, do podjęcia pracy, czy to na naszym terenie, czy na terenie całej kraju, czy Europy.
A przygotowanie zapewniają między innymi nowo wybudowane i oddane do użytku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku warsztaty szkolne.
Jeżeli chodzi o zespół szkół budowlanych, to tutaj rzeczywiście dokonaliśmy dużych remontów, a przede wszystkim wybudowanie nowych, nowego budynku warsztatów zespołu szkół budowlanych, po to, żeby młodzież mogła rzeczywiście przestrzennie i mogła w sposób godny odbywać praktyki, bo jak wiemy, szkoła budowlana przygotowywuje głównie do pracy w rzemiośle, a te prace to głównie budowlane. Udało się faktycznie pozyskać jeden milion, ale w sumie ponad dwa i pół miliona wydatek, więc to była też pomoc ze strony państwa, bo sami też byśmy nie, nie dali rady. Natomiast tutaj też była taka potrzeba właśnie wybudowania tych nowych warsztatów. Dzisiaj mam satysfakcję ogromną, bo jak oglądałem wnętrze, to rzeczywiście młodzież praktykuje w bardzo godnych warunkach na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Chcę jeszcze dodać, że w ramach tych remontów w szkołach, we wszystkich szkołach odbyły się remonty sal gimnastycznych. I muszę powiedzieć, że były to wydatki dość duże, dlatego że i potrzeba była też znaczna. Więc jeżeli chodzi o remont sal gimnastycznych, to w sumie w dwóch z Liceum Ogólnokształcącego i Zespołu Szkół Budowlanych ponad milion trzysta tysięcy. Natomiast też był remont sali gimnastycznej przy okazji wymiany dachu w Zespole Szkół Ekonomicznych. I łącznie to remonty sal gimnastycznych wynosiły blisko dwa miliony złotych.
Mówimy tutaj o kształceniu w bardzo konkretnych kierunkach, a czy szkoła zapewnia na przykład rozwój artystyczny, sportowy? Są takie możliwości, jeżeli uczeń wybierze waszą szkołę, żeby w tym kierunku też rozwijał zainteresowania?
Tak, jak najbardziej. Zapewniamy też i, i te inne e, rzeczy związane z kształceniem. Jak najbardziej zawody sportowe, zajęcia sportowe, również od e, dłuższego czasu już, e, no trudno to nawet nazwać, że jest jakaś grupa teatralna, ale coraz więcej właśnie akademii szkolnych związanych jest z układami jakimiś tanecznymi, z, z jakimś wokalem, więc też w tej kwestii jesteśmy w stanie pomóc e, uczniom w rozwijaniu swoich e, umiejętności, które nabyli na niższym poziomie edukacji.